Wolę powiedzieć czasami nawet coś nietaktownego, ale zgodne z moją osobą, niż mówić formułkami.
Prowokują pytaniami o to, kto będzie grał.
Tak.
<laughs> Denerwuje?
To jest nieodłączny element dzisiejszego dnia. Kto będzie pierwszym bramkarzem, jak się zapatrujemy na naszą przyszłość, co jeśli nie będziemy grali, jakie będą nasze jakby zachowanie i tak dalej, co będziemy czuli. Więc
Słuchaj, to może ja nie będę pytał, tylko odpowiedz już wszystko na to, co zadałeś.
no to <laughs> formułki może.
Tak. Czy przyszedłeś z gotowymi formułkami tutaj?
Nie jestem taką osobą, nie?
Ale
Że formułkami. Ja zawsze staram się, znaczy jestem sobą i staram się mówić to, co czuję i wolę powiedzieć czasami nawet coś nietaktownego, ale zgodne z moją osobą, niż mówić formułkami.
to taki silny charakter jak Artur Boruc trochę nam rośnie. Czy już urósł.
Ja <laughs> raczej wolę być Czarek Miszta niż, nie wiem, powiedzmy drugi Artur Boruc.
Właśnie byśmy się Kacpra pytali, czy to jego idol, twoim idolem był Artur?
Tak, ale muszę się przyznać do tego, że mój brat zaszczepił we mnie Artura Boruca, bo jak chodziliśmy za dzieciaka gdzieś tam grać i każdy mówił, ja jestem Ronaldo, ja jestem tam, nie wiem, Messi, to mój brat zawsze przychodził z rękawicami i mówił, ja jestem Boruc, nie? I tak to się zaczęło, że gdzieś tam zacząłem oglądać Artura Boruca.
Ruszy ten sezon, to myślisz, że to chyba nie jest koniec rywalizacji, nawet jeśli będziesz stał w bramce lub nie.
Nie, no to na pewno nie. Myślę, że ta rywalizacja będzie do końca roku. Zacznie się nowy sezon i dalej będziemy, powiedzmy, w trójkę i tak dalej, to ta rywalizacja będzie do końca sezonu. Nie jest powiedziane, że ten, kto ten sezon zacznie, sezon skończy, więc myślę, że rywalizacja w bramce będzie cały czas otwarta.
Oczywiście wszyscy pytamy o nowego trenera, co on wniósł do was, do szatni i na boiska treningowe.
No myślę, że trener Runjaić ma przede wszystkim swój pomysł na grę, swoją filozofię, którą próbuje nam od pierwszego dnia wdrożyć. Jego przede wszystkim taka najbardziej widoczna zmiana jest to, że on bramkarza traktuje jak pierwszego rozgrywającego i dla niego ważne jest to, żeby bramkarz brał czynny udział w rozgrywaniu akcji i też zaczął się bardzo mocno skupiać na tym, żeby poprawić grę defensywną w stałych fragmentach gry, a ofensywną jeszcze lepiej, żeby to wyglądało, żeby te stałe fragmenty gdzieś tam przeważały na naszą korzyść w tym sezonie.
Tak. A twoje relacje z Tobiaszem? Kumpelskie, dobre?
Nienawidzę go. Nie, no żartuję. <laughs> Ja z Tobim super, mamy relacje, naprawdę. Jak ja grałem, to Tobi mnie naprawdę bardzo wspierał i myślę, że jak teraz by była taka sytuacja, że to Kacper będzie grał, także on też może liczyć na moje wsparcie. Też gdzieś tam nawet taka sytuacja była po meczu z Leicester, że pierwszą osobą chyba, która do mnie przybiegła, bo wiedziała, jaki jest moment i tak dalej, to był Kacper, także to też pokazuje, jak nasza relacja mniej więcej wygląda.
Się wspieracie, dopingujecie, nie ma podkładania.
Tak, dokładnie tak. Myślę, że to będzie mocna rywalizacja i do tego bardzo zdrowa.
Jeszcze jest trzeci bramkarz, czyli nowy przyszedł, Dominik Hładun. Jak on w tym zestawieniu właśnie?
No myślę, że Dominik super się wpasował, że tak powiem, w naszą dwójkę.
Naprawdę jest super chłopak, ale też przede wszystkim bardzo dobry bramkarz. No, nie, to nie jest przypadek, że zagrał ponad 100 meczy w Ekstraklasie, także każdy mówi rywalizacja Miszta Tobiasz, ale jest jeszcze Dominik Hładun i myślę, że ta rywalizacja tak naprawdę jest w naszej trójce, a nie tylko w naszej dwójce, więc który z nas by nie bronił, myślę, że ten poziom i tak będzie wysoki.
A to, że z Koroną na przykład zagra Tobiasz, to dla ciebie będzie duże zaskoczenie?
Trudne pytanie, bo wiadomo, że każdy z nas chciałby, żeby to on był tą jedynką i żeby to on grał. Ja bym na pewno chciał, żebym to ja był tym, który będzie grał, ale myślę, że jak będzie grał Kacper, to też jakoś mnie to nie zaskoczy, bo Kacper jest naprawdę super bramkarzem, też to udowadniał na wypożyczeniu czy w meczach w kadrze Polski i tak jak powiedziałem, który z nas by nie grał, to na pewno będzie wysoki poziom.
Powiedz mi jeszcze jedną rzecz, bo też się mówiło, że z transferem z tobą związane. Było coś na rzeczy? Działo się coś tego?
Powiem szczerze, że ja się tym w ogóle nie interesowałem. Ja chciałbym zostać jeszcze w Legii zagrać jeszcze trochę meczów i dopiero wtedy myśleć o jakimś wyjeździe za granicę,
Za wcześnie tak na...
a czy coś się dzieje, to raczej trzeba gdzieś tam pytać dyrektora i mojego menadżera.
Transfery młodych bramkarzy z Legii już latami, które się odbywają, one działają wam na wyobraźnię?
No na pewno gdzieś tam mamy przykłady, czy Radka Majeckiego, który wyjechał za kilka dobrych milionów za granicę i wcześniej czy Łukasza Fabiańskiego, czy Jano Muchę nawet, no jest kilku tych bramkarzy, którzy wyjechali za granicę, także my dążymy do tego, żebyśmy to my byli tymi kolejnymi bramkarzami, którzy gdzieś tam wyjadą na szerokie, szerokie wody tego wszystkiego.
W którym kierunku patrzysz?
Wiadomo, no jest Premier League to jest chyba taka liga, która jest marzeniem wszystkich młodych zawodników i ja myślę, że też Włochy jest fajny kierunek. Jest kilka takich fajnych lig, gdzie myślę, że bym się odnalazł.
Okej.
Jeszcze może zapytam, bo korona przed nami. Gotowi na koronę? Były jakieś już treningi pod przeciwnika?
Tak, już pierwsze gdzieś tam analizy przeciwnika były i wiemy, czego się możemy spodziewać, ale przede wszystkim wiemy, co my chcemy grać i jak to ma z naszej strony wyglądać i chcemy się skupić jak najbardziej na nas i ja jestem pozytywnej myśli.